<laughs> Serdecznie witam, moi wszyscy ludzie dobrej woli. Słuchajcie, no zobaczcie, jakie przepiękne <laughs> z tyłu niebo niebieściutkie, przepiękna pogoda, pełnia zimy w, Pol- zimy w Polsce, e, którą e, no, mam przyjemność tutaj, tutaj przeżywać i, i, i po prostu cieszyć się tym, <laughs> tym śniegiem i mrozem. Słuchajcie, ale takie, ponieważ te, te polityczne różne są rzeczy, które się dzieją bardzo szybko i no i był przecież w, <laughs> no, najazd na Wenezuelę. Takie to przy, przynosi troszkę refleksję, bo jednocześnie też oglądałem bardzo taki jest fajny kawał, kawał kanał na YouTubie i słuchałem tego, tego pana z wielkim zainteresowaniem. Jest, jest to no, w pewien taki fajny, wesoły sposób przekazane różne informacje i też te dwie sprawy w pewien sposób się łączą tutaj wspólną całość i zaraz to, to połączę. A, a trzecią, no to będzie przypomnienie takiego zdarzenia z moich młodych lat, które też to, to wszystko razem zawiąże. Więc może zacznę od, chyba od tego, że, że powiem o tym panu, panu z YouTube'a, który miał takie pytania i odpowiedzi i gdzie odpowiadał na różne widzów pytania, gdzie jasno powiedział, że chyba to było na platformie Facebooka, miał dosyć dużą popularność, bo jest chyba dosyć znanym w miarę w środowisku takim wirtualnym człowiekiem i w, w czasie jednej z wypowiedzi, nawet bez jakichś specjalnych ataków, czy, czy bycia jakimś bardzo, no ma takie trochę sarkastyczne podejście, ale bez bycia nawet złośliwym, nazwał naszych wielkich braci niedźwiedzi ze wschodu takim przydomkiem popularnym, <laughs> na których, na który, który się używa, no wiecie, tak jak te ich pierogi, prawda, tak się na nich czasami mówi. No i to spowodowało, że był chyba zaznaczony, że no ma tą mowę nienawiści. No i dziewięćdziesiąt dziewięć procent jego oglądalności natychmiast spadła i przez kilka lat nie odzyskał nigdy tej, tej oglądalności i tego, tej popularności, którą, którą posiadał przedtem. Więc, więc ktoś tam, ktoś tam nas ogląda, ktoś tam nas osądza. Nie wiemy według jakich kryterii i nie wiadomo, które to słowo, no możecie złe powiedzieć i raptem się okaże, że nie jesteście już popularni, już, już was nie pokażą. Słuchajcie, to jest taka, to jest taki, taki pierwszy przykład. No drugi przykład to jest właśnie no, ten, ten najazd na Wenezuelę, prawda? To jest, można powiedzieć, to jest też podobny z tym najazdem na, na Palestynę. No tutaj nie opowiadam się po żadnej stronie i nie będę, nie będę osądzał, nie? Co jest bardzo łatwo zrobić, ale chcę to pod innym kątem pokazać i w całkiem, w całkiem innej takim kontekście, który wydaje mi się, że jest warty do zwrócenia uwagi na niego, chociaż nie jest to najważniejszym, no bo przy przy takich drastycznych krokach no są, można inne tam wnioski bardzo, bardzo ostre i bardzo, no wydaje mi się, takie na miejscu wyciągnąć, ale nie o tym chciałem mówić. Chciałem mówić o tym z tego względu, że no ta nasza arena polityczna, ta nasza arena właśnie militarna, no jest takim cyrkiem, bo jest po prostu takim magiczną sztuczką, że to, co widzicie, to jest to, co chcą wam pokazać, a co się dzieje za, za zasłonką, z tyłu, w rękawie schowane, tego nie widzimy. Często to mogą być pobudki bardzo, bardzo niskie i tak mówię, to są moje subiektywne takie spostrzeżenia, które tak przy okazji właśnie tych wydarzeń wynajduję. I to jest to, że kiedy był ten odwet na Palestyńczykach i takie niezgrabne zachowanie się służb izraelskich, które ataku na Izrael nie wyczuły, a które są najlepszymi chyba na świecie, no w tym, tym czasie ich przywódca był w gorącej wodzie. No był akurat, miał być sądzony, miał być oskarżany, no i przez ten konflikt przecież wszystko się bardzo odroczyło, no i został praktycznie bohaterem narodowym, a teraz niedawno zdaje się, że prosił o ułaskawienie i od, o, o, żeby tę tą sytuację po prostu jego personalną e, e, uciszyć, wygasić, no i najprawdopodobniej tak się stanie i to mu wszystko ujdzie, ujdzie e, płazem. A no podobnie dalej mówię, nie krytykuję tutaj nikogo specjalnie, jeżeli chodzi o, o to, jak jest tym prezydentem, czy jak tam zachowuje się w tym Białym Domu, ale no, była bardzo ostra sytuacja, kiedy, kiedy no, kongres wymaga, żeby pokazać te wszystkie dokumenty związane z Epsteinem. Ci, którzy się interesują, zapewne wiecie, że tam jest bardzo dużo znanych <laughs> i silnych, i możnych, i popularnych ludzi, którzy są w to wmieszani. I, no i nie za bardzo ten nasz rząd amerykański w Białym Domu chce to pokazać, to co obiecał, że pokaże, że wszystko będzie na, na dłoni. No i kiedy się zrobiło gorąco i kiedy nie mogli na czas tego wyciągnąć, <clears throat> no raptem mamy tak, taki duży konflikt zbrojny, taką dużą wiadomość tutaj w telewizji, która jest na pierwszych stronach, prawda, wszystkiego, wszystkich mediów. Więc tak jakoś to, tak jakoś to się przydarzyło tak, no tak w takim właściwym czasie, praktycznie tak jak no, z tym atakiem palestyńskim. Nie wiem, mówię, nie osądzam, ja tylko tak zbieram, dodaję takie tak zwane dwa plus dwa i tam gdzieś to się równa cztery. No nie wiem, czy to ma sens, czy nie, ale ja jestem z natury podejrzliwy, a A teraz mówiąc o tym, o tym panu z YouTube'a, który, no, który został właśnie skarcony, prawda, za, też za to, że za dużo chyba powiedział, czyli nie to słowo powiedział, no to właśnie takie przychodzą mi na myśl moje własne przeżycia i, i to, że pomimo starzenia się i pomimo by-, bycia w wieku dojrzałym już i w miarę doświadczonym chyba, bo przeszliśmy przez te lata, e, prawda, przez różne doświadczenia i nauczki, no wiecie, nie zmienia się jednak człowiek zbyt dużo, bo dalej jestem w sercu rebeliantem dużym i dalej mam cały czas ochotę stawiać się okoniem, no i przede wszystkim iść przeciwko temu, temu wielkiemu i silnemu tam jakiemuś bratu większemu, który albo rządzi, albo chce rządzić, albo chce mi mówić, co mam robić. No i zazwyczaj tak jeszcze myślę, to chyba zarządów naszego P Z P R-u, już mam to po prostu <laughs> wyssane z, z mlekiem mamy chyba to, żeby się takim stawiać i, i żeby po prostu iść pod prąd i właściwie regularnie już nie podporządkowywać się, uważając, że jednak to wszystko jest przeciwko obywatelowi i te wszystkie niby dobre zarządzenia nie są wcale dobre. No i mówiąc o tym, tylko tak <laughs> chciałem na przykład powiedzieć, gdzie chyba już w jakimś tam odcinku opowiadałem, że za, właśnie za młodych lat, będąc w liceum, no byłem, miałem, byliśmy zmuszeni, żeby maszerować w, w pierwszomajowym pochodzie, no bo mi, musimy reprezentować przecież no niby szkołę, no ale w tym wypadku przecież czerwoną chorągiew trzeba nieść, no i jakiś tam plakat, e, że pięcioletni <laughs> plan wykonamy, nie wiem, co tam wtedy mieliśmy nieść. Ja się zbuntowałem, powiedziałem, że nie pójdę, no i byłem zbyt, zbyt byłem taki może popularny w szkole, albo zbyt głośno to wypowiedziałem, bo doszło to do grona nauczycielskiego, no i raptem się okazało, że na drugi dzień trzeba była lista i trzeba było się podpisać, że się przyjdzie na ten, na ten, na ten marsz pierwszomajowy, gdzie przedtem to było takie, macie wszyscy przyjść i tyle, nie? A tu się okazało, że raptem postawili to tak troszeczkę na ostrzu noża. No, tak jak mówię, ja okoniem, ja zawsze naprzeciw. Także i w tym wypadku też się nie zgodziłem podpisać, powiedziałem, że nie przyjdę. No i za tym, co poszło za tym, no pani, pani kierowniczka o na-, nazwisku, nie wiem, takim niemiecko-żydowskim, e, wyraźnie była, musiała mieć ksią-, czerwoną książeczkę w, w torebce, bo postawiła to bardzo ostro i, i powiedziała, że za takie zachowanie, no niestety najprawdopodobniej mogę być wydalony ze szkoły i to by było minimum, a jeżeli ba-, dalej się będę upierał, no to jest też możliwość zameldowania mnie na, do, do policji, do milicji tamtejszego M O, no i tam ktoś się ze mną porozmawia na te tematy <laughs> takie które są bardzo ważne dla tamtego państwa, żebym tam nie myślał jakoś inaczej niż, niż każą. No wyminę, wy, wy, <laughs> z tego się wykaraskałem bardzo szybko, no bo jestem szybki w odpowiedziach i coś tam zawsze potrafię wymyślić na miejscu, więc w, w tamtym wypadku się wykaraskałem, że rodzice są po rozwodzie i ja spotykam się z tatą tylko raz w roku i to jest ten właśnie pierwszego maja, gdzie no, idziemy na, na pochód, ale oglądamy go z boku, z trybun i to jest moje spotkanie z tatą, jedyne jakie mam, więc pozbawią mnie tego, <laughs> tego, tego spotkania z ojcem. No i wiecie, kupiła to, albo chciała kupić, albo nie chciała więcej z tego robić historii. W każdym razie to ta historyjka przeszła i to mi uszło, ale tak jak mówię, te, te właśnie stawanie okoniem i to, to takie przemyślenie, że, że tyle jest ukrytych rzeczy i jeżeli o nich mówimy albo mówimy o nich językiem, który się nie, komuś nie podoba, no może mieć duże konsekwencje, jeżeli chodzi o, o nasze w ogóle bycie w tej wirtualnej przestrzeni, czy oglądalność. Jak łatwo jest niektóre, tak jak z tych moich odcinków, no, są mniej oglądalne, niektóre więcej. Czasami ja jestem krytyczny wobec wszystkich, także dziwię, <laughs> dziwię się nawet, że jest oglądalność, ale niektóre są mniej oglądalne i zawsze się zastanawiam, czy nie ma tam jakiegoś słowa, czy czegoś, co te algorytmy nie wynajdują i po prostu niektórych odcinków nie, nie wystawiają, żeby, żeby je oglądać albo żeby je można było łatwo znaleźć. No, co do tego pana byłem bardzo zdziwiony, że właśnie takie jedno słowo potrafiło wyzwolić no, taki, takie, takie popchnięcie w drugą stronę i takie wyciszenie tego, tego, co mówi, chociaż nie wygląda, żeby był za bardzo polityczny w jedną czy w drugą stronę. Jest, jest bardzo wesoły, jest bardzo przyjemny do słuchania. Lubię, jak krytykuje niektórych, bo jest to tak merytorycznie i jest to tak z, z sensem, więc, więc mam przyjemność go oglądać i, no i bardzo się zdziwiłem, że, że tak łatwo i tak szybko no, mogą nas po prostu wyłączyć. No i tak pomyślałem, że, że te dwie rzeczy tak razem złożę, bo ta, ta polityka właśnie międzynarodowa i to pokazywanie, co jest z przodu, że, no, że są takie rzeczy bardzo ważne, które rzucą cień na te rzeczy, które chcą ukryć. Ja tylko dałem taki przykład, tam na pewno jest masę innych rzeczy, o których ja nawet nie wiem i nie zdaję sobie sprawy, no nie będąc zbyt aktywny w polityce, jedynie takim jestem biernym obserwatorem, który wyborczo ogląda to, co, to, co mnie tam interesuje, no bo oczywiście taki konflikt jest związany z finansami, no gdyż no Wenezuela jest producentem i posiadaczem dużych, dużych złóż ropy naftowej, co niewielu mówi o tym, że, Te złoża są bardzo ciężkie do eksploatacji i ten, ta jakość tej, tej ropy jest bardzo kiepskiej jakości. Ja, ta jakość jest bardzo kiepskiej, <laughs> jak no, tak można powiedzieć, niech tak będzie. No i to jest, wiąże się z kosztami, żeby to rafinerie przetworzyły. I tam są jeszcze inne rzeczy, o których no, niektórzy nie mówią, ale, ale się mówi o tym, że no, amerykańska siła zaprowadzi tam porządek. No i oczywiście te imperialistyczne zapędy, tak jak tutaj widzimy, czy wschodnie, czy zachodnie, nie mają po prostu limitu i nie mają ograniczeń i nie ma niestety zatrzymania ani niczego, co taki zwykły obywatel może zrobić w tej chwili, aby, aby zapobiec no, niektórym rzeczom, które są, które się dzieją na świecie i są większe od nas. Ale dalej to, co ja propaguję i mówię, no, my musimy pamiętać o sobie, musimy pamiętać o tym, żeby nie wyzwalać tych, tych uczuć nienawiści, żeby nie, po prostu nie myśleć o drugim człowieku negatywnie, że, żeby tych, tych podziałów unikać, bo jednak tak samo w Stanach, jak i w Polsce, no, ten cyrk jest na, na czterech kółkach i na czym podziela, po, polega? No właśnie na wzbudzaniu nienawiści, e, używając tych najniższych, najniższych jakichś emocji ludzkich i dzielenie oczywiście na lewo i na prawo, jak się da, albo jeszcze jak się da jakąś tam trzecią frakcję, żebyśmy się tylko nie lubili, żebyśmy tylko nie lubili tego, co ma inny kolor, albo inne upodobania, albo powiedział coś inaczej. No, taka jest prawda i to służy do kontroli i to jest czasami, czasami takie nieprzyjemne, o czym no niestety dzisiaj, chociaż jestem niepoprawnym optymistą, dzisiaj myślałem, że, że wam powiem, gdyż przyszło mi to po prostu na myśl dzisiaj z samego rana przy tej pięknej pogodzie i tak zacząłem troszeczkę o tych, o tych politykę, politykach naszych wielkich i o, no i troszeczkę o tym YouTubie, bo tak jak mówię, to było na innej platformie, co się przydarzyło e, temu panu YouTuberowi, ale ja myślę, że wszystkie te wielkie platformy mają swoje logarytmy i swoich szefów, którzy, którzy je przeglądają i ustawiają. No, jak wiemy, Elon Musk wykupił ten, tą platformę X, ją zmienił nazwę właśnie za tak wielkie pieniądze, <clears throat> co wyglądało, że głównie tylko po to, żeby pozwolić wolności, troszeczkę popuścić wolności języku, języka i, i wolności mowy, żeby tam ludzie mogli się wypowiadać. <clears throat> Unia Europejska oczywiście już chce go skarcić dużymi karami, więc ten cyrk dalej się kręci, dalej pokazują nam to, co chcą pokazywać, a my musimy naprawdę szukać prawdy troszeczkę dalej, głębiej. No i używać własny rozum, prawda, własny tak zwany common sense, czyli, czyli takie zwykłe ludzkie <laughs> rozumowanie, nawet można powiedzieć bardzo proste, bo jak się przyjrzymy To wszystko łatwo jest zobaczyć, bo szyją to grubymi nićmi i jest to łatwe do przejrzenia. <laughs> Nie wiem, nie mam lekarstwa, co z tym robić, tylko po prostu o tym mówię, bo mi przychodzi na myśl tak dzisiaj przy tej pięknej pogodzie, przy tym wspaniałym dniu, bo, no bo w sumie dla mnie beztroskie dni wreszcie przyszły, kiedy nie muszę się za dużo martwić o nic i, i mówię, nie staram się nie naciągać na, na, na siebie ciemnych chmur, ale no, ciężko jest pozbyć się właśnie tych, tych, tego, tego wejścia z zewnątrz do naszej prywatności i ciężko jest się obronić no, przed tymi, którzy chcą nas tam sądzić z wyższej półki, bo jest co innego być sądzonym przez <clears throat> drugiego człowieka, takiego jak ja, i osądzanym czy krytykowanym, no ale co innego jest jak wielki brat, czy ktoś tam z góry za zasłonką incognito siedzi sobie i po prostu stawia logarytmy i nas nie tylko osądza, ale nas karze od razu na miejscu, jeżeli nie jest to ich, po ich myśli, więc to nie tak bardzo się zmieniło, nadal to trwa, no i nadal musimy sobie dawać z tym radę. Dziękuję serdecznie, że, że oglądacie te moje przemyślenia. <laughs> No dzisiaj były takie, mówię, to nie są bardzo tak płytkie, bo nie, no, może tak się wydawać, gdyż nie ruszyłem sedna tych konfliktów wojskowych, no, tej agresji, tylko, tylko po, poruszyłem po prostu ukrywanie się tych wielkich i możnych za właśnie większymi jakimiś sprawami, które dotykają ludzi szerzej i mocniej. Serdecznie Was pozdrawiam. Słuchajcie, życzę Wam spokoju ducha i pokoju przede wszystkim, a żeby przy tym było jeszcze zdrowie, no to trzeba troszeczkę dbać o siebie, więc polecam dalej codzienne ćwiczenia, takie przynajmniej rozciąganie się na co dzień, no i spacery co najmniej dwadzieścia minut. Tutaj pomimo, zaraz Wam pokażę tego śniegu. O, widzicie tego śniegu i mrozu, tutaj takie zaspy są. No to ja nadal wychodzę codziennie i spaceruję ostrożnie, żeby się gdzieś nie pośliznąć, ale, ale jednak wychodzę i te codzienne spacery no, przeprowadzam regularnie, czego Wam serdecznie życzę, żebyście mieli siłę, czas, no i, no i przyjemność w tym wychodzeniu na zewnątrz. No, na tym kończę. Jeszcze raz kocham Was wszyscy, wszyscy moi słuchacze. Naprawdę jest miło nagrywać, kiedy są ludzie, którzy chcą to oglądać. No a ja jestem po prostu jednym zwykłym, szczerym człowiekiem, który mówi do Was z serca to, co czuję. I tak jak zawsze powtarzam, subiektywnie, moje po prostu personalne opinie i nic więcej. No ale jestem prawdziwy i macie mnie takim, jakim jestem. Najlepszego!